Ojej, czemu się... O, dobra. Nie, coś mi faktycznie, dobra. Już nie będę o tym gadał, bo wiem, że to pewnie irytuje między odcinkami, szczególnie na live, to może nie, ale... Nic, nic. Dobrze działa, ale dobrze to SCP działa, ja cię kręcę. <laughs> Dobra, lecimy szybko. Steama chcę.
Witam, Emir.
Cześć, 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 cześć.
Co tam wyrzucasz?
A nic.
Chciałbyś się zaprzyjaźnić?
A masz broń?
Nie.
A, no to tak.
O, no i klasa.
Dobra. <laughs> O, jesteś w zarządzie serwera, AB. Jesteś podpisany, no.
Tak?
Jesteś zarząd serwera.
Uuu, ale jestem zarządcą.
Masz kartę, chodź, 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 chodź.
O, no, dziękuję ci.
No, bo mam dwie.
Czekaj, czekaj, może tutaj będzie moneta.
A faktycznie.
Oj, nie przebiło mi.
Jest karta kolejna na pewno.
Attention all personnel.
Dobra.
Dawaj, bierz.
Containment zone
Masz monetę?
O.
decontamination process will occur
Ja wziąłem.
Czekaj.
in T-minus
Była moneta?
Jest!
15 minutes.
Mam!
O, jest.
Mogę? Mogę, rzucę.
Dawaj, rzucaj. No, rzucaj.
Rzucam.
Substances must be removed in order to avoid destruction.
O kurde.
<laughs>
Ale tutaj głos. Oła.
Aż mi gardło się zdarło.
No, to było mocne. O, moneta, moneta.
No, o, dawaj, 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 dawaj.
Dobra, rzucam. O, otrzymałem losowego cukierka.
O, jakiego?
No, jakiegoś fioletowego.
Ne, nuda.
Trochę tak.
O, ale co jest? Kurczę, dzisiaj mi tak ścina to SCP.
No nie wiem, nie wiem.
Nigdy tak nie miałem. Miałem tego nie mówić.
Ale no ja wcześniej tak miałem, jak te światła były, to przylogowywało mi czasami mocno.
O. Ach, a jak mnie wywali, będzie długi cooldown, to sobie resnę to SCP.
Git, o, TC, może tutaj coś będzie.
Tycy. Monetka może, nie, nie. O, jest!
Nie, złodzieje. O, jest za monitorem? Dobra, dawaj.
Tak. O, zablokowałem całą placówkę, wow.
O. <laughs> No, widzę.
No, trudno. Ej, a jak było ciemno, to wtedy się losowo blokowało, tak? Były lockdowny losowo.
Nie wiem właśnie.
No, bo mi się tak wydaje, że tak było. Mamy fajne... A, mam nudne cukierki.
Ja tak samo.
Nuda.
Nuda.
No. Exit, to nie? O, ale ktoś tam chyba monetki miał. <laughs>
No.
O kurde.
Impreza, dobra, Matrix, dawaj.
<laughs> Dawaj. O.
To może pójść tak.
O.
Oho.
Tu.
Oho.
Otwieramy!
Dobra, wchodzimy.
<laughs> Dawaj. O, nie!
Czekasz się?
A! Już koniec zabawy.
<laughs>
Monetek nie ma. Nuda.
Trochę tak.
Smacznego.
Dzięki.
Ktoś ci musi mówić, bo to tylko na odcinkach wszystkim innym mówisz.
No, dokładnie.
No. Biorę very fine.
Dobra.
Zobaczymy, co wyjdzie.
I am very fine.
Very, very fine. Aha.
O, nic się nie zmieniło.
Wow, worth it. Jeszcze raz.
Ja to jakieś monety? Chyba nie.
Nie no, adrenalinkę mam.
No, ktoś tu rzucał.
Dzięki temu.
No ja też mam. Dwie.
Ty, no beka?
No znowu nic. <laughs> Wow.
Nie, dobra, ulepszyło mi jedną na researcha.
A mi nie.
Dobra, na fajno dajemy.
O!
Co się Co się?
Mam monetę.
Wow, rzucaj.
Rzucam.
I co? Rozumiem, zniknąłeś. No cóż, czasem tak bywa. Przykro mi, eybi. Cześć, Dediri, co tam? Co tam? Ale co mnie bijesz już? Już od razu? No kurczę, masz tam kolegów, słyszałeś? Ktoś gadał. No, chyba, albo mi się wydaje, bo tak strasznie tak, wiesz, taki dźwięk wydajesz, taki ble.
Danger.
Taki, o Jezu, ale ja umieram, poczekaj, bo muszę...
Light containment zone overall.
A. No nieźle.
Uff.
Kurczę, najgorsze jest to, że nawet nie zdążyłem uciec z tego, z lazerowego, nawet nie mogę spróbować. A, bo eybi zniknął.
Przestań mnie widzieć. Co ja ci zrobiłem? Jestem tylko niewidzialny. Weź go zabierz, powiedz, że mnie tu nie ma, no.
<laughs>
Nikogo tu nie ma.
Ej, jak walczy.
No kurwa! Nie ma tu nikogo.
Wow.
Wow.
No nieźle, eybi.
Ale smutne.
Kurczę.
Komputer co mi sprzedał, kurde, od razu.
Szkoda, jakbym wiedział, że zniknąłeś, to bym ci otworzył te drzwiczki wcześniej.
Aj, no ale gdyby nie komputer, to ja bym po prostu sobie siedział tam.
No to byś... Ta. No ta, wiadomo.
Na komp nie widział.
Skill issue, jak to mówią.
<laughs> Wow, Delvex.
No.
Wow.
Dobry wybór.
Bo podskoczyłem za tobą, nie ma za co.
Top Delvex.
Dzięki.
Nie widziałem niestety.
Tak, Nondoran skoczył w przepaść, ale Nondoran dołączył do
Moment.
Spadłem.
UW składu jak coś, nie?
O kurde, ale Naja ma przewalone.
Czemu? A, no
No bo jest chaosem. A my MTF-ami bijemy.
Out of generators.
Oho. Dobra, lecimy na niego.
Nie, nie zdążymy. Bez sensu chyba nawet biec.
to teraz wejdziemy do placówki, po prostu go zabijemy.
Oli.
No.
Mobile Task Force Unit Epsilon
O, to prawda.
O, znowu.
11, designated Foxtrot 16, has entered the facility.
Poczekałem, nie kliknąłem.
All remaining personnel are
Taki jestem.
Miło, miło.
advised to proceed with standard evacuation protocols
Jesteś super.
Mikulia, brzmiałeś jak Kinga.
until an MTF squad reaches your destination.
Mam na imię Kinga.
Myślałem, że Kinga.
Awaiting recontainment of
Myślałem, że... Co?
O!
Ale ta Kinga od Quicka, czy inna Kinga?
SCP
Tak, od Kwika, Quicka, Krika i jeszcze inne jakieś przezwiska, bo każdy...
Kuwika.
Kuwik, no.
Imir, chodź tutaj.
Tak. Ja?
Ej, Mikulia, to ty jesteś...
Chodź, chodź, chodź.
Idę, idę, idę.
Proszę.
Oho, jestem ciekaw, co się stanie.
Dawaj, pierwsza AB, dawaj, ja po tobie. <laughs> Ciekawe, czy zniknął, kurczę, czy tego, czy ma znowu pozytywne efekty. No nie wiadomo, bo jak, wiesz, jak on używa tej monetki, dostał wszystkie pozytywne efekty, to znika, nie? Bo jeden z pozytywnych efektów to jest znikanie. Dobra, rzucam.
Dobra.
Wicher, otwórz mi, bo mnie tepnęło na respa!
Gdzie jesteś?
Na respie.
Ale
Na naszym, tak.
No to ja tu jestem.
A, to idę. Tylko windę muszę wezwać.
SCP-106 contained successfully. Containment Unit Fox 16.
Wow, ale ścina. Ty, a ty chuj jesteś, wiesz?
To ktoś inny. To ktoś inny rzucił granat.
Ja mógłbym w to uwierzyć, a równie dobrze mógłbym ci oddać za to, że ostatnio mnie zabiłeś. A, dobra, wierzę ci. Ale widziałem, że ktoś ucieka, ktoś poddymiał.
No tam by uciekał ktoś.
Ale widzisz, patrz, widzisz, mogłem... O, ty jesteś!
Na czapce to rzucił pewnie.
Dobre! Ej, mi prankster!
Było, jakby nie zabiliście tego.
Ej, ja wiedziałem, bo sam cię widział.
<laughs> Ale pranka mi zrobiliście, udane!
Ale łatwo, Zrobione.
No.
A sam mówi, gdzie ominęłeś? Ja mówię, przecież nie.
Delvex? Jesteś, Delvex?
O, siema.
Delvex, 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 Delvex.
Nie ma.
Nie ma. No to nuda. No dobra, to chodźcie. Idziemy.
Lecimy, lecimy.
Pozwalam iść.
Monetki? Nie ma monetek.
Nie ma exit.
Tam się chyba nie jest.
Zobaczymy, czy chociaż są... O, nie ma tutaj.
Witam. Coś mnie minęło, bo tak trochę mnie nie było.
O,
Nie. Tylko pranka mi zrobili.
To dobrze.
Ciemność przy wrygu, fajniej było.
Chcecie? Dobra, można zrobić.
Karty, karty bierzcie.
O.
Nie, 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 monetek.
No to do ulepszarki.
No oczywiście.
Oho.
Masz monetkę?
Nie,
Bo tu chyba właśnie się... A, no i może być.
Na krzesłach mogą się
Na krzesłach nawet, ale jazda.
Containment zone decontamination
No nieźle. Ktoś zgubił monetę na fotelu.
15 minutes.
Dobra, idziemy, chodź no. Ta, idziemy.
Removed in order to avoid destruction.
Siema, cześć Eleven, witam, witam. Już idzie Łazarz. Cześć, co tam, Destru?
O, Kto jest Łazarzem? O, Destru.
Destru. O, Mikulia dostała bana. Nie mamy monet. O, monetkę rzuć sobie, no. Dawaj. Rzucaj. A, ty jesteś, że <laughs> podszedłem.
Czekaj, czekaj.
Nie otwieraj, Nandara, nie otwieraj, nie rób tego, błagam, to nie otwieraj, zostaw go.
Nie no, no trzeba wypuścić.
Nie, bo nas załatwi, nie wierzę w to, że nie.
Nie no,
Załatwisz nas, czy nie? Naja?
jest spoko.
Tak, jesteś spoko, Naja?
A, mówię.
Dobra, ale nie, albo nie może ze śmiechu i stoi w miejscu, albo walnął totalnego facepalma, <laughs> albo nie wiem.
Pierdzielę, nie zobaczyłem, na co jest.
<laughs> Dobra, ja mam kartę, to ci dam.
Ale zrąbałem.
To ci dam karty.
W ogóle nie zauważyłem.
Nie, to jest prywatny. To jest prywatny ekipowy serwer. Znaczy, on jest taki, że on chyba jest publiczny i na nagrywki jest prywatny.
Zamieniliście się miejscami?
Cześć, co tam, Destru?
O, hej.
Ale żeś go uratował.
Wrócił do nas.
No, nieźle. Destru, a ty jesteś prankster. Ale masz pupkę. Fajna. No. Nie, nie odwracaj się, nie odwracaj się do mnie. Nie, nie możesz! Z Bereźniku! No nieźle, nie! Nie!
To musisz tym portalem na dole.
Nie, z Bereźniku! Jeszcze twerkuję. Mamy live'a na Twitchu, no co ty? No nie no! Dobra, poszedł, uff.
Nie no, jest tam.
Nie ma go, nie widzę. A, no i dobrze, Elephant, tak właśnie ma być. Tak się żyje. Weź to! Nie możesz mi tak tutaj... O, jeszcze nasrane, przyznaję, słyszałem. Dobra, idziemy do Nai. Siema, Naja. Cześć, co tam?
Siema.
<laughs> To Naja.
O, widzę, że tu...
Widzę, że tutaj była ostra impreza. Kackupa.
Kac, no niestety.
<laughs> No.
Morderca.
Ja też taką kupę mam, jak wiesz, jak się napiję. No, podobną. Dosyć. Co, idziesz z nami, Naja? Dobra, no niech będzie, no jakby akceptuję to. No Doran, zgadzasz się? Może tak być, może tak być, no i spoko, no dobrze. Dobra, chodź, chodź. O, no i pięknie, dobra. Oj, oj! Co ty zrobiłeś? Aż tak go nie lubisz? Że go... Nie, no nieładnie, no nieładnie, po prostu nieładnie. No dobrze, idziemy. No, pójdźmy sobie razem. Impreza jest. Co prawda jeden zezgonował, rozumiem. Najpierw kackupa, później zgon. Ale trochę patologiczny ten zgon, bo aż przekręciło mu kark. No nie wiem, no dziwna impreza była, mi się tam podoba osobiście.
Pinat idzie z 173.
Zamknij, zamknij, zamknij.
Ta?
Nie, uciekajcie, uciekajcie!
Jaki Pinat? O czym wy mówicie?
Uciekajcie,
O!
Uciekajcie.
Jezu Chryste.
Cześć, gramofon. La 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 la.
O, globalnie mnie słychać.
Siema. Co tam u was?
Uwaga, tajemniczy mówi, że mi śmierdzi.
Jak to? Sandwich, siema.
Powróciło do entrance'a. Jest właśnie Łazarz, teraz jest Lajcia, Przy entrance, przy was.
O, tepnęło mnie. Dobra, no. No to dzięki. <laughs> A w sumie mogłem zostawić otwarte. Za późno. No, mogę zostawić otwarte. O, na pewno. Czy będzie respik, czy nie będzie respika? Wydaje mi się, że już może być respik za chwilę. Nie wiem, no 4 minuty będą luzem, a na piątce chyba jest mniej więcej respik. On tam się waha jakoś. Dobra, ale chyba zdążę. Rozstrzelają mnie, no właśnie tego się boję. Dlatego nie wiem, czy chcę iść. No zobaczymy, może zmienię respa. Też jest taka opcja. No ta, no wiem, ale mam nadzieję, że z respa zmieni. O! Jeżeli już, to zmieniłem respa, jak nie, to NTF-y zaraz wbiją. No zaraz powinien być resp. Miejmy nadzieję, że zmieniłem. No cholera, no będę współpracował ze SCP-kami, nie? Na razie się nie zrespili jeszcze. No dobra, zobaczymy. A, zamknę. Nie będę taki, że nie zamknę. O! No nieźle i chaosy wbiły, chyba że fake. Nie, no nie mógł być fake, musi być teraz faktyczny resp. No. Czyli zmieniłem respa, super. Dobra, chaosową wywalę. Ona jest bezużyteczna dla mnie w tym momencie. No i kurczę co, no pograłem gierkę, no łatwo, nie? To w ogóle nie jest tak, że tak naprawdę Naja i Destru mi dali <laughs> pograć tę gierkę. No. A dobrze, bo uciekłem. Już może Chaos win. Bo chyba jest tak, że żeby chaosy wygrały... O. Żeby chaosy wygrały, to chyba musi uciec jeden deck albo żyć? Coś takiego. Siema.
O, siema.
Cześć.
Goni mnie mrugacz i chcę się od niego uwolnić.
Oj, chodź GBN, idziemy.
Dobrze, a zróbcie coś z mrugaczem.
No, robimy. Idziemy.
Dobrze, to chodź imirr ze mną, niech reszta ten.
No, idziemy, idziemy, no.
A będzie mnie Delvex 1 skuł.
GBN?
Oj, oj.
Oho, z kim się zamieniłem?
Chyba z GBN-em? GBN?
GBN.
Wow, a GBN uciekał! No nieźle, ale strollowałeś, Wicher. Ej, strzelałem do mrugacza.
No sorry, monetka poszła.
A jest tam GBN, dobra. GBN, wracaj! Dobra, udało się. Czemu strzelamy do mrugacza? Czemu strzelamy do mrugacza?
No ja nie strzelałam do niego.
Nie wiem.
Dobra, to Delvex, tak?
Ja mówiłam właśnie, Ejna jest po naszej stronie.
Może trochę.
Ja nie strzelałam.
I czemu to zrobiłeś?
Bo się wystraszyłem go.
Czemu?
Jest mrugacz, o tam jest, ej.
Bezgroźny taki.
No ja nie strzelałam do ciebie, jakby co. Bo my jesteśmy po tej samej stronie.
No.
No jak gdzie jesteś? On jest tam?
Znaczy tak teoretycznie to nie, ale można tak powiedzieć.
No teoretycznie możemy, prawie, no prawie po naszej.
Strzelamy.
Jest tam? Jest tam czy nie?
Naja!
Naja, jesteś tam?
Nie ma.
Ej, bo...
Spłoszyłaś go.
O, siema.
No on był ze mną w ogóle ochroniarzem, tak.
Cześć. A, no był, to prawda. W ogóle
Urodził się ochroniarzem, ale zamienił się w, no później...
Najlepsze jest to...
Najpierw go tepnęło do tego, do ulepszarki, a później się zamienił.
Tak.
No.
Przy nas, no, była zabawa fajna. Ale dali mi uciec.
Naja zabił wtedy przez przypadek.
W sumie to chyba GBN tylko został z naukowców, tak mi się wydaje. Ale nie wiem, bo to wy się respiliście, nie?
A... Nie, jeszcze był jeden MTF, ale nie wiem, czy on żyje.
Dobra, rozstrzelać, chodźcie. Idziemy. Skład w pierdzielu. Rozstrzelać MTF-a. Co tu miga? Ja pierdzielę, znowu mi kulia nie opłaciłaś. Czy to ty, Delvex?
<laughs> Nie płaciłam.
No, rachunków, kurczę, no.
Ja nie jestem sekretarką.
Ja jeszcze nie płacę rachunków.
Nie no, jesteś właścicielką tej placówki. Ja nie sugeruję nawet takich rzeczy.
Co?
No, jedną z. Jesteś w O5 zarządzie.
<laughs>
No, tak jest.
Spółka zło, no.
Spółka zło, no, to tak, to tak, to Mikulia właśnie. Jak słyszałem.
O, jest Inondoran, najwspanialszy człowiek, który mówi UW.
A ja nie mówię UW. No, Nie powiem.
Powiedz, Imir. Powiedz.
Ostatnio jak klikałem, to powiedzieliście, że nie mam. To już nie mówię.
Ale to wiesz, to oni mówili, ja lubiłem.
No ale widzisz, no kurczę, no już teraz wykorzystałem dzienny limit tego słowa na U.
Nie, jeszcze raz może.
Nie, no nie mogę.
Limit? Proszę.
Nie, no jest limit.
Weźmy, włączmy po prostu dekontaminację i niech wszystko wybuchnie.
O tak.
Bez sensu jest chodzić, no.
No.
Weź po prostu włączmy wybuch.
Siedział, ale
Głowicę UW uruchommy.
Głowicę U Warda?
Tak, Uruchommy głowicę po prostu i...
Dobra, pozwalam.
O, to ja sobie będę tu siedział i po prostu...
Ktoś strzelał shotgunem po prawej. Słyszałem. O. Impreza!
Impreza też chcę dołączyć.
O, generator. A tikety nabiję.
Ale dostałem
W ogóle, ej, Wpisane jako SCP?
heada z shotguna. Tak.
Czemu ja go? Ja mam.
Kto dostał pałą?